Czasami w arkuszu kalkulacyjnym potrzebujemy wstawić pewien zakres liczb bądź dat. Oczywiście jeżeli ten zakres jest mały, załóżmy od jedynki do dziewiątki, to sposób ten nie ma większego sensu. Natomiast jeśli mielibyśmy w arkuszu umieścić liczby całkowite z przedziału od 1 do 1000 lub na przykład 10 tysięcy, pisanie tego w sposób ręczny byłoby bardzo czasochłonne. W jaki sposób zrobić to szybciej? Zaznaczamy dwie pierwsze wartości, jedynkę i dwójkę. Różnica to 1. Najeżdżam myszką na prawy dolny róg, kursor zamienia się w pogrubiony krzyżyk, wciskam lewy przycisk myszy i trzymam go, przeciągam w prawo. Nie muszę zaznaczać wszystkich trzech wartości, wystarczą dwie początkowe. Jeżeli chciałbym, aby różnica pomiędzy liczbami wynosiła 100, to wpisuję 100 i 200, zaznaczam komórki, najeżdżam na prawy dolny róg i trzymając lewy przycisk myszy przeciągam w dół. I jeszcze raz po raz trzeci i przeciągam w dół. W przypadku dat działa to dokładnie tak samo. Spróbujmy teraz na dniach tygodnia. Poniedziałek, wtorek i Excel uzupełnił aż do następnego wtorku. Teraz miesiące, styczeń, luty. Puszczam lewy przycisk myszy i przeciągam w dół. Zobaczmy, jak to działa na większym zakresie danych. Chciałbym umieścić w arkuszu liczby od 5 do 5000 z krokiem równym 5.